Drogie siostry, drodzy bracia w Chrystusie, od tygodnia przeżywamy okres pasyjny, który trwa czterdzieści dni, od dnia pokuty aż do Wielkiej Soboty. Czas ten sprzyja uświadomieniu sobie naszych słabości, grzechów i win, które doprowadziły Zbawiciela do śmierci krzyżowej. Wielki Post nieustannie zachęca do rozważenia sensu wielkopiątkowej ofiary oraz znaczenia krzyża w naszym codziennym życiu. Niejako na nowo przywołał je odnowiciel Kościoła, ksiądz doktor Marcin Luter, podczas tak zwanej dysputy heidelberskiej w tysiąc pięćset osiemnastym roku. Już droga z Wittenbergi na południe Niemiec była przed pięcioma wiekami nie lada wyzwaniem logistycznym. Jutro wrócę do Tybingi i za dziewięć godzin będę na miejscu. Doktor Luter wyruszył do Heidelbergu w godzinach porannych dziewiątego kwietnia z dwoma towarzyszami. dziesiątego kwietnia przybyli oni do Lipska, dwunastego byli w Saalfeld, a dwa dni później w Coburgu. siedemnastego kwietnia stanęli u bram miasta Würzburg. Stamtąd wyruszyli wozem najpierw do Tauberbischofsheim, Mudau i Mosbach. Do celu swej podróży dotarli dwudziestego pierwszego lub dwudziestego drugiego kwietnia. Należy podkreślić, iż Marcin Luter nie miał zamiaru przedstawić swego programu naprawy Kościoła podczas dysputy w Heidelbergu. Jego celem było wykazanie zgodności głoszonej nauki z Ewangelią oraz krytyka średniowiecznej teologii scholastycznej. dwudziestego szóstego kwietnia odbyła się dyskusja naukowa z udziałem reformatora. Dla słuchaczy mogło być niespodzianką, że profesor teologii z Wittenbergi nie przyjechał omawiać zasadności swych dziewięćdziesięciu pięciu tez z tysiąc pięćset siedemnastego roku, lecz by poddać w wątpliwość sens dalszego praktykowania teologii i filozofii średniowiecznej. Wyznanie grzechów, skrucha i pogodzenie się z własną niemocą stanowiły fundament do poszukiwania Boga łaski, a nie Boga gniewu. Przygotowany do dysputy tekst Lutra zawierał dwadzieścia osiem tez teologicznych i dwanaście filozoficznych. W tezach teologicznych Luter objaśnia swój program o łasce Bożej i grzeszności natury ludzkiej. Istotą teologii według doktora Marcina jest poznanie Boga ukrytego w cierpieniu Jego Syna na krzyżu.
Teolog krzyża musi jego zdaniem najpierw uniżyć się i szukać Boga w cierpieniu i poniżeniu, by pojąć, iż człowiek jest niczym, a uczynki przynależą tylko do Boga. I jak to brzmi? Teologia crucis, teologia krzyża ma tak niewiele wspólnego z czerpaniem radości z życia. Dla Lutra ważne jest nie tylko filozoficzne rozmyślanie o chwale Bożej, zgodnie z tak zwaną teologią chwały, teologia gloriae, ale by wpatrywać się na Boga człowieka i przez Niego rozumieć Boga Ojca. W swoich przypowieściach Jezus mówił nam, jaki jest Bóg. Jak kochający ojciec, który przyjął skruszonego syna, który zabłądził. Jak wdowa, która szuka zgubionego grosza. W osobie Jezusa z Nazaretu pokazuje się bezsilność Boża w stosunku do przemocy tego świata. Co może to znaczyć dzisiaj dla nas? Apostoł Paweł pisze, i tu cytuję z Biblii Warszawskiej, pierwszy list do Koryntian, rozdział pierwszy, wersy osiemnaście do dwudziestu jeden. Albowiem mowa o krzyżu jest głupstwem dla tych, którzy giną. Natomiast dla nas, którzy dostępujemy zbawienia, jest mocą Bożą. Napisano bowiem: w niwecz obrócę mądrość mądrych, a roztropność roztropnych odrzucę. Gdzie jest mądry? Gdzie uczony? Gdzie badacz wieku tego? Czyż Bóg nie obrócił w głupstwo mądrości świata? Skoro bowiem świat przez mądrość swoją nie poznał Boga w Jego Bożej mądrości, przeto upodobało się Bogu zbawić wierzących przez głupie zwiastowanie. A Tobie, żywe Słowo Boże, dziękujemy, żeś przyszło do nas i prosimy Cię z naszych niegodnych serc, z ich czeluści. Oświeć nas podczas tej kontemplacji Ciebie na Twoją chwałę. Amen. Krzyż jako głupstwo. Nawet dziś podobnie myśli tak wielu z nas. Jak chrześcijanki i chrześcijanie mogą wierzyć w Boga, który umiera na krzyżu?
W innych religiach Bóg także pokazuje człowiekowi swoją empatię. Ale jak można uwierzyć w Boga, który pokazuje swoją bezsilność w obliczu przemocy i śmierci? Może to jest największe wyzwanie naszej wiary. Bóg sam umiera na krzyżu, sam staje się ofiarą przemocy. Tak, nawet dzisiaj wielu ludzi postrzega to jako nonsens. Jak możemy wierzyć w coś takiego? Z drugiej strony możemy czuć się blisko Boga w chwilach zwątpienia, strachu i bezsilności właśnie dlatego, bo Bóg zna te odczucia. Mogę zwrócić się do Boga, ponieważ Bóg to rozumie. Moja bezsilność staje się zniesiona w mojej wierze. Nawiasem mówiąc, ma to również konsekwencje dla Kościoła, który daje świadectwo o Jezusie Chrystusie. Nigdy nie może stać się on Kościołem zwycięzców, lecz powinien stać przy ubogich i ludziach w potrzebie, którzy wiedzą coś o tym, co znaczy nieść swój krzyż. Dokładnie przy nich ma on swoje miejsce. Nasz, nasz Kościół nie jest jakimś ekskluzywnym klubem, do którego niektórzy chcieliby go zredukować. On nie stoi na uboczu, nie ukrywa się w jakiejś prywatnej niszy. Nie. Bezsilni i ci, którzy cierpią niesprawiedliwość i wojny, oni są tematem chrześcijan. Ponieważ Bóg zwraca się do nich i my jako Kościół mamy do przekazania dobrą nowinę światu, w którym tylko potężni coś znaczą, w którym głód i niesprawiedliwość wołają do nieba, a niektórzy bezwstydnie wzbogacają się na wojnach świata. Tak, dla tych ludzi krzyż jest głupotą i szaleństwem, ale on właśnie nie jest znakiem władzy, panowania i pewności siebie, ale bezsilności, cierpienia i wołania o miłosierdzie. I tego nie powinni zapominać ci, którzy ograniczają krzyż do wywieszki na ścianie, czy to w szkole, w domu, czy w innej przestrzeni publicznej. Drogie siostry i bracia, zaśpiewajmy w tym momencie pierwsze trzy zwrotki pieśni z głębokiej nędzy, którą znajdziemy pod numerem czterysta trzydzieści osiem. Pieśń tę podarował nam Marcin Luter w tysiąc pięćset dwudziestym czwartym roku. Pierwsze trzy zwrotki. Numer czterysta trzydzieści osiem.
Z głębokiej nędzy w grzechu mym do Ciebie wołam, Panie, a w miłosierdziu wielkim swym wysłuchaj me błaganie. Bo jeśli chcesz nasz każdy błąd pod sprawiedliwy wziąć swój sąd, któż wtedy się ostoi? Me grzechy tylko łaska Twa przebaczy mi obficie. Daremna jest zasługa ma, jak i najlepsze życie. Bo czym się człowiek pochlubić chce, wszak Ciebie bać powinien się. O łaskę błagać każdy. Na litość Twą się całkiem zdam, nie liczę na me czyny. Mą ufność tylko w Tobie mam, że mi odpuścisz winy. Jak mi przyrzeka słowo Twe, toć ma pociecha światło me, nadzieję w nim pokładam. Krzyż jako moc Boża. Marcin Luter argumentował, że Jezus zmarł za nas na krzyżu. I właśnie to umożliwiło nam wszystkim zbawienie od grzechów. W piątym tomie edycji weimarskiej jego dzieł, na stronie sto siedemdziesiątej szóstej czytamy: Crux sola est nostra theologia. Jedynie krzyż jest naszą teologią.
Ale czy Jezus musiał cierpieć za moje grzechy? Jaki obraz Boga kreuje się w takim przemyśleniu? Myślę przykładowo o pierwszej zwrotce pieśni Johannesa Schefflera w naszym śpiewniku ewangelickim pod numerem sto osiemnaście. Dziękuję Ci za śmierć Twoją i za Twoje cierpienie, Panie Jezu. Śmiercią swoją sprawiłeś mi zbawienie. Doktor Luter właśnie tak rozumiał ukrzyżowanie Chrystusa. Jak śmierć za Ciebie, za mnie, za nas. W różnych opowiadaniach sprzed około sześćdziesięciu lat sakrament ołtarza był opisywany w następujący sposób. To była raczej śmiertelnie poważna i ponura sprawa. Kto uczestniczył w komunii, był ubrany na czarno, tak właśnie się go rozpoznawało, czekał na oficjalne zakończenie nabożeństwa, po czym szedł obładowany swoimi grzechami w kierunku ołtarza. Kto uczestniczył w tym sakramencie więcej niż trzy razy w roku, ten na pewno miał coś za uszami. Dopiero wraz z teologią Dni Kościoła, Kirchentagów, w latach siedemdziesiątych ubiegłego wieku odkryto, że sakrament ołtarza nie jest świętem śmierci, lecz świętem życia. Zaczęto świętować go w kręgu, w kolorowych ubraniach. Słowa krew Chrystusa za ciebie przelana, ciało Chrystusa za ciebie wydane zastąpiły bierz i pij z kielicha zbawienia, bierz i jedz chleb życia. Co za teologiczne przebiegunowanie! Chodzi przecież o wyzwolenie z mocy grzechów, o zbawienie. Tak jak Chrystus nie był nad człowiekiem, tak i my nim nie jesteśmy. Bóg stał się w Jego osobie człowiekiem w pełni i my też jesteśmy tylko i aż ludźmi. Dokładnie to jest chwałą Bożą, że utwierdza się ona w poniżeniu. Nigdzie nie jest ona tak wspaniała jak na krzyżu. Tam, gdzie najciemniej, bije najjaśniej światło chwały Bożej. Właśnie w ten sposób krzyż stał się mocą Bożą. I my także mamy udział w cierpieniu Chrystusa, ponieważ w cierpieniu szukamy nadziei, którą Bóg chce dać światu.
Jezus na krzyżu pokazuje nam, jak bezgraniczna jest miłość Boża do człowieka. Bierze go w swoją drogę, gdy rozpoznaje, jaką drogą musi iść z woli Ojca. Czy to nawet dwa tysiące lat później nie jest niezwykle inspirujące? Chrystus jest obecny pośród nas. I niektórzy spytają, jak moglibyśmy w to uwierzyć? Kiedy ludzie ofiarują swoje życie na rzecz drugiego człowieka, na przykład dzięki pracy diakonijnej, wtedy Chrystus staje się dla nich przykładem, a jako wzór chrześcijańskiego obchodzenia się z ludźmi pozostaje z nami. Jezus jest tutaj, wśród nas, w każdym rogu, o każdej godzinie, co obiecał nam na końcu Ewangelii Świętego Mateusza. Odnajdziemy Go w miłości do bliźniego, w Jego sakramentach i nieustannie działającym Słowie Bożym. Kiedy jesteśmy wierni w wierze Jego żywemu Słowu i w czułym ofiarowaniu siebie drugiemu człowiekowi, wtedy Jezus jest z pewnością pośród nas. Gdy zastanawiałem się nad tym tekstem, stało się dla mnie jasne, jak ważna jest dla mnie prawdziwa, realna obecność ukrzyżowanego w życiu codziennym. Żyjemy w społeczeństwie, w którym dużo się relatywizuje, w którym na pierwszy plan wysuwa się piękny wygląd, blask. Atrakcyjni, szczupli, bogaci i ludzie sukcesu są traktowani jako dzieci szczęścia, wybrańcy losu. Wszystkich innych pomija się raczej, bo nie wydają się być interesujący. I dokładnie w tym świecie nasza wiara wie coś o niesprawiedliwości, cierpieniu i śmierci. A dzieci wiedzą niestety bardzo dobrze, że istnieje strach i zło, wojna i głód. Nie jesteśmy w stanie chronić ich bezpośrednio przed tym, ale możemy opowiadać im o Jezusie, który to wszystko rozumiał, który niósł miłość Bożą przez cierpienie i przez śmierć na krzyżu. Dzięki temu przekonaniu możemy eliminować krok po kroku przynajmniej niektóre lęki i bóle, a dzięki pracy społecznej na rzecz innych walczyć z nimi bezpośrednio. Zaśpiewajmy teraz kolejne dwie zwrotki pieśni z głębokiej nędzy.
A choćbym ciężko boleć miał, od zmierzchu aż do rana, w ufności jednak będę trwał, że pomoc mam u Pana. Tak prawy Izraelu bądź, odrodząc ducha nim się rządź i ufaj Bogu stale. Choć ogrom wielki naszych win, możniejsza łaska boska. Choć grzeszny każdy ludzki czyn, ratować jego troska. On dobry pasterz owce swe, wybawić i odkupić chce od nieprawości wszelkich. Nasza religia nie jest swego rodzaju duchową odnową biologiczną, która za odrobinę modlitwy obiecuje odrobinę zbawienia, jak czyni to większość protestantów wolnokościelnych. Mówią oni, że kto się modli i wierzy, staje się bogaty i odnosi sukcesy. Taka postawa zaprzecza diametralnie świadectwu Nowego Testamentu. Tak, Jezus uzdrawiał ludzi, ale tym, którzy żyją w niepełnosprawności i biedzie, nie odmówił opieki Bożej. Przeciwnie, wielokrotnie powtarzał: błogosławieni ubodzy w duchu, miłosierni, ci, którzy są czystego serca i którzy tęsknią za pokojem i sprawiedliwością. Ten, kto wierzy w Jezusa Chrystusa, nie jest bogaty i zdrowy, ale ten, kto w Niego wierzy, ma siłę do pokonywania wszystkich przeciwności losu, wszystkich pustynnych dni życia. I kto w Niego wierzy, ma nadzieję na lepszy świat już teraz, w którym ludzie jednoczą się, wrogowie uczą się kochać, króluje miłosierdzie zamiast nieuzasadnionej pewności siebie i rozpychania się łokciami.
Bo Jezus był człowiekiem i tu jesteśmy znowu przy Marcinie Lutrze, który mówił, że powinniśmy spoglądać na człowieka Jezusa. I znał moc pokusy, ale także szczęścia, zdradę, ale także przyjaźń. Możemy Mu ufać. Jezus pokazał nam, że i jak Bóg kocha ludzi. Nie dlatego, że są kim są, lecz mimo to, że są kim są. Ze wszystkimi ich porażkami, obawami i słabościami. Bóg nie chciał, żeby Jezus cierpiał i jestem pewien, że Bóg nie chce, byśmy cierpieli. Bóg, o którym opowiada człowiek, Jezus z Nazaretu, chce dać nam życie w całej jego obfitości, życie wieczne. Ukrzyżowanie Jezusa stanowi przykład i sakrament, czyli jedynie ważny środek łaski, przez który Bóg sam ingeruje w cierpienie obecne w świecie. Jest przykładem, bo pokazuje Chrystusa jako prawdziwego człowieka, którego odbiór przez innych prowadzi do tragicznych konsekwencji. Ukrzyżowanie jako sakrament podkreśla Chrystusa jako prawdziwego Boga, ujarzmiającego warunki ludzkiego jestestwa, dającego siebie jako ofiarę za człowieka, co odrzuca przyjętą w średniowieczu teologię chwały, według, według której wielkopiątkowa ofiara była złożona przez człowieka dla Boga ku jego chwale. Bóg przebacza nam i zachęca do życia, gdy cierpimy, chcąc tym samym złamać niewyobrażalny cykl przemocy, cierpienia i śmierci. To może wydawać się głupotą, szaleństwem, opium dla ludu, jak mówił Karl Marx. Ale dla nas jest to mocą Bożą. Bóg daje nam siłę do dźwigania własnego krzyża, problemów codzienności. Czujemy się zachęceni do stawiania oporu przemocy, wojnie, zbrojeniom i całej tej fali niesprawiedliwości, ponieważ wiemy, że nasza bezsilność jest paradoksalnie pełna siły w wierze i nadziei w Słowo Boże. Możemy pocieszać strapionych, nieść miłość w świecie pełnym nienawiści i odrzucenia, ponieważ krzyż nie ma ostatecznego słowa, tylko miłość, która pokonała śmierć krzyżową. To jest moc Boga, który objawia się nam, gdy spoglądamy na krzyż.
Ech, chętnie podyskutowałbym z Marcinem Lutrem przed pięcioma wiekami w Heidelbergu. To jest niestety niemożliwe. Ale jedno mogę ci powiedzieć, bracie i siostro. Nasz Kościół, my, ewangelickie chrześcijanie i ewangeliccy chrześcijanie, rozmawiamy dalej o tym, o czym traktuje teologia krzyża. Co ten symbol znaczy dzisiaj. To ciągle inspiruje i ekscytuje. I to właśnie utrzymuje nasz Kościół przy życiu i będzie go wciąż na nowo ożywiać. Amen.
Amen.